dwudziestego pierwszego sierpnia, Bartek Gębusia, witam, zapraszam na Telefakty. Starachowice i Ostrowiec powinny się widzieć.
Wspólnie, w synergii musimy współdziałać, tak aby środki unijne, które będą wydatkowane w kolejnych latach, były wydatkowane mądrze.
Katalog kończy wystawę A Z.
Jestem pod wrażeniem, rzeczywiście ujęte zostało to, na, na czym mi zależało.
Krzemionkowska Odyseja Historyczna już jutro.
W formule warsztatowej, czyli takiej, która umożliwia uczestnictwo wszystkich zainteresowanych.
Cztery świętokrzyskie miasta tworzy program rozwoju i walczy o pieniądze z tak zwanego Funduszu Norweskiego. Zdaniem włodarzy konieczna jest współpraca, miasta muszą się widzieć. W połowie lipca nad strategią rozwoju debatowano w Ostrowcu Świętokrzyskim, a wczoraj debata społeczna odbyła się w Starachowicach.
Ostrowiec Świętokrzyski, Starachowice, Skarżysko-Kamienna i Busko-Zdrój znalazły się w gronie pięćdziesięciu czterech miast, które przeszły do drugiego etapu walki o fundusze norweskie. Teraz konkurują w tworzeniu programów na swój rozwój.
Do końca sierpnia dokonamy takiej pierwszej preselekcji. Koniec roku to jest decyzja, czy dostanie miasto te dziesięć milionów euro. Jestem przekonany, że z tym naszym zaangażowaniem i z tymi dobrymi pomysłami i z całą dochowaniem procedury te pieniądze miasto pozyska.
Stworzony musi zostać program rozwoju lokalnego i instytucjonalnego. Jeśli uda się stworzyć program odpowiadający na potrzeby mieszkańców i obrać dobry kierunek rozwoju w kolejnych latach, który będzie eliminował problemy zgłaszane przez mieszkańców, to wówczas pieniądze trafią do miejskich budżetów. W Ostrowcu odbyły się już i konsultacje środowiskowe, i debata społeczna. Zebrano sto pięć kart pomysłów. Wczoraj do debaty usiedli starachowiczanie.
Ta debata wydaje mi się, że była jedną z najlepszych, jeśli nie najlepszą debatą, dlatego że mimo czasu pandemii, mimo popołudniowej godziny, mimo tego, że znajdujemy się w okresie wakacyjnym, przyszło na nią wielu mieszkańców, uczestniczyli także poprzez transmisję internetową, ale najbardziej zadowolony jestem z tego, że mieszkańcy jasno i wprost mówili o problemach, z jakimi mamy do czynienia, ale także spojrzeli na miasto szerzej, w perspektywie kolejnych kilkunastu lat, jakie wyzwania stoją przed Starachowicami.
Jednym z większych problemów świętokrzyskich miast są miejsca pracy, a dokładniej ich brak.
Problemem jest ucieczka młodych ludzi do większych miast. W Starachowicach, jak się okazuje, zwrócono uwagę na brak mieszkań.
W Starachowicach nikt nie narzekał na ilość miejsc pracy i wszyscy praktycznie narzekali na zupełnie innego typu problemy. To się wiąże z kolei z inną kwestią, z wzrostem ilości miejsc pracy w ostatnich latach. To spowodowało problemy z rynkiem mieszkaniowym. Jest za mało mieszkań w Starachowicach, za mało miejsc, gdzie można wybudować swój dom, tak aby mieszkańcy, którzy pracują w Starachowicach, ale dojeżdżają do nas, mogli swoje życie spędzić już w naszym mieście. Tu posłać do szkoły czy przedszkola swoje dzieci, tu wypoczywać w czasie wolnym. To było na pierwszym miejscu, czyli brak odpowiedniej ilości miejsc dla dzieci, młodzieży, dla osób, które chciałyby mieszkać w Starachowicach.
Zatem w strategii długoterminowej wydaje się zasadne współpracowanie, bo dla przykładu rynek mieszkaniowy w Ostrowcu ma się dobrze. Coraz więcej osób zamierza tu inwestować w budownictwo wielorodzinne w systemie deweloperskim.
To jest niezbędny element tworzenia strategii rozwoju województwa. Nasze miasta muszą się widzieć. Miasta północy, bo tak je nazywamy, czyli Ostrowiec Świętokrzyski, Starachowice, Skarżysko-Kamienna-Końskie. Wspólnie w synergii musimy współdziałać, tak aby środki unijne, które będą wydatkowane w kolejnych latach, były wydatkowane mądrze, abyśmy nie realizowali często tych samych inwestycji w każdym z miast, ale żeby te inwestycje, które realizujemy, się po prostu widziały.
Teraz przed Starachowicami kolejny etap, czyli karty pomysłów. W Ostrowcu padło kilka innowacyjnych.
Ja chciałbym wyróżnić takie pomysły związane z przedsiębiorczością, z budowaniem lokalnej tożsamości, z inwestycjami w budowanie kompetencji, w rozwój przedsiębiorczości, w rozwój samodzielności, w rozwój szkolnictwa, oświaty.
Pojawił się też pomysł, aby w Ostrowcu powstała wyższa szkoła techniczna podtrzymująca przemysłowe tradycje miasta. Pomysł podnoszenia poziomu edukacji pojawił się również w czasie debaty w Starachowicach. Prezydenci Ostrowca, Starachowic nie wykluczają, że niektóre pomysły i zadania powinny być ujęte w strategii rozwoju województwa świętokrzyskiego na najbliższe lata.
Te duże pomysły, duże pomysły drogowe, dziewiątka jako droga krajowa, dostępność terenów inwestycyjnych, to są pomysły z, opiewające na duże kwoty i tutaj musimy się posiłkować wieloma źródłami finansowania.
Infrastruktura drogowa i kolejowa musi być priorytetem w strategii rozwoju województwa świętokrzyskiego. Na konsultacjach, które już się odbyły w Starachowicach, a za chwilę będą się odbywały w Ostrowcu, zwracałem na to uwagę, że musimy mieć dogodne połączenia z drogami ekspresowymi, ale także linia kolejowa musi być przebudowywana w taki sposób, aby było jak najmniej przejazdów kolizyjnych, aby jak najwięcej wiaduktów powstało na linii kolejowej. Natomiast jeśli chodzi o drogi, tak aby nasze miasta skomunikować z drogami krajowymi, którymi szybko dostaniemy się do Warszawy bądź Krakowa. Tylko to umożliwi nam dalszy rozwój.
Miasta walczą o strumień pieniędzy. Pomysły teraz trafiają na urzędnicze biurka. Po analizie przyjdzie czas na ich realizację. Trwają również konsultacje społeczne strategii rozwoju województwa świętokrzyskiego dwa tysiące trzydzieści plus. Wczoraj dyskutowano o powiecie starachowickim i ostrowieckim w Starachowicach trzeciego września. Konsultacje odbędą się w Wyższej Szkole Biznesu i Przedsiębiorczości w Ostrowcu Świętokrzyskim.
We wczorajszych konsultacjach strategii rozwoju województwa świętokrzyskiego dwa tysiące trzydzieści plus, które odbyły się w Starachowicach, wziął udział między innymi wicestarosta powiatu ostrowieckiego Andrzej Jabłoński, z którym dziś rozmawialiśmy na temat realizowanych programów, które mają wesprzeć D P S-y w czasie pandemii koronawirusa. W domach pomocy społecznej środki bezpieczeństwa, reżim sanitarny są na porządku dziennym. W czasie pandemii podjęto szereg działań, aby chronić pensjonariuszy, jak i pracowników przed zakażeniem.
My e, dzięki Bogu e, nie mieliśmy żadnego zakażenia, jakoś się trzymamy. E, Mamy oczywiście od, od kilku miesięcy zakaz wychodzenia mieszkańców poza teren D P S u. E, no, bo wiadomo, że zakażenie może przynieść pracownik, ale też wszyscy jesteśmy e, odpowiedzialni, pilnujemy się.
Personel medyczny pracujący w D P S-ie przy ulicy Grabowieckiej dziennie zużywa ogromną ilość środków ochrony osobistej, rękawiczek, maseczek, płynów dezynfekcyjnych, specjalnych kombinezonów. Te środki są niezbędne i bardzo kosztowne. Stąd też do D P S-ów trafiają pieniądze z rządowych programów. W ostatnim czasie powiat pozyskał blisko dwa miliony złotych.
Łącznie powiat dostał ponad jeden milion siedemset tysięcy złotych w rozdziale na dwa domy pomocy społecznej. I tak przy ulicy Grabowieckiej dziewięćset czterdzieści cztery tysiące osiemset dziewiętnaście drugi dom pomocy społecznej.
Środki finansowe pochodzą z projektu pod nazwą Bezpieczna Przyszłość.
Był to wniosek złożony przez Starostwo Powiatowe do Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej w Urzędzie Marszałkowskim, który w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego realizuje zadania z udziałem środków Unii Europejskiej związanych z walką z koronawirusem.
Założeniem projektu jest ochrona zdrowia i życia osób szczególnie zagrożonych zakażeniem. Dzięki takiemu zastrzykowi gotówki uda się również poprawić warunki pracy personelu Domu Pomocy Społecznej przy Grabowieckiej.
Między innymi właśnie na wynagrodzenia dla pracowników, na testy będą wykonywane przez trzy miesiące, czyli sierpień, wrzesień, październik. Dodatkowo na, dodatkowo, dodatkowo na wyposażenie pokoi dla naszych mieszkańców, dla izolatek, ponieważ te pomieszczenia też muszą być odpowiednio zabezpieczone, na środki ochrony osobistej, jak również dezynfekcji całego budynku i poszczególnych pokoi.
Jednym z celów władz powiatu jest ustabilizowanie spraw kadrowych w ostrowieckich domach pomocy społecznej.
Żeby osoby zatrudnione Szczególnie zajmujące się opieką, czyli pielęgniarki, osoby z personelu nie posiadały drugiego zatrudnienia, a więc no, niezwykle ważne jest, żeby w ramach posiadanych możliwości finansowych móc odpowiednio wynagrodzić za pracę tylko w jednym miejscu zatrudnienia.
Stabilna sytuacja kadrowa to zmniejszenie ryzyka rozprzestrzeniania się koronawirusa. Starostwo powiatowe stara się już o kolejne środki, aby móc zapewnić odpowiednią ochronę osobom przebywającym w domach pomocy społecznej. Wczoraj odbył się finisaż wystawy rzeźby Andrzeja Zwolaka, który połączony był z promocją katalogu doktora Artura Bartkiewicza.
Od połowy czerwca we wnętrzach Ostrowieckiego Browaru Kultury mogliśmy podziwiać rzeźbę autorstwa profesora Andrzeja Zwolaka.
To wyjątkowa wystawa, bo też autor jest wyjątkowy. Profesor Akademii Sztuk Pięknych, poniekąd związany z Ostrowcem poprzez pomnik papieża. Projektant pomniku papieża, myślę, że przez to znany szerzej w mieście. No i po, tak jak sam autor powiedział, tutaj artysta, że po kilkunastu latach trafił z powrotem do Ostrowca z świetną, naprawdę świetną wystawą.
Wystawa trwa ponad dwa miesiące. Z tego, co, co mi e, powiedziano, cieszyła się do dużym zainteresowaniem, e, więc to, to jest też bardzo, bardzo e, e, dla autora czy, czy, czy wystawiającego artysty e, miłe.
Autor zaprezentował w Ostrowcu ponad sześćdziesiąt prac, ułożonych w kilka cykli, które powstawały w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego, wykonanych w różnych materiałach twardych – sznur, blacha, drewno, kamień, ceramika.
Nazywają rzeczywiście od A do Z, no może to są inicjały imienia i nazwiska, też się to składa w jakąś całość. Generalnie y, ja to też tytułuję y, jako kody, prawda? A szczególnie w, w ostatniej tej pracy, y, która powstała w czasie tej y, pandemii. Rzeczywiście bardzo, bardzo skrótowo zapisane te sytuacje dnia dzisiejszego.
Po ponad dwóch miesiącach przyszedł czas na pożegnanie z wystawą, a zwieńczeniem był finisaż z udziałem autora i promocja katalogu, który wydało Biuro Wystaw Artystycznych.
Profesor zażyczył sobie, aby w tej materii katalogu znalazły się również prace, które dokumentują jego rzeźby w przestrzeni tej galerii. W związku z czym to dzisiejsze pożegnanie oficjalne jest wystawą, dodatkowo połączone jest ze, swe, ze swoistą właśnie promocją tego katalogu, w którym zawarte są wszystkie prace ujęte w cyklach, czyli zarówno jest to cykl Mówcy, który funkcjonuje w galerii w trzeciej sali, odnoszący się do bieżących zagadnień ze świata polityki, ale w taki sarkastyczno-ironiczny sposób przedstawiony.
A z drugiej strony są prace, które swoje upublicznienie premierowe mają właśnie tutaj w galerii. I to jest ta instalacja w pierwszej sali. Ona jest oczywiście udokumentowana w katalogu, podobnie zresztą jak i poprzedni cykl. I całość daje odbiorcy, który nie miał do czynienia na przykład i nie miał okazji odwiedzić wystawy, do zapoznania się z tą twórczością właśnie profesora Andrzeja Zwolaka.
Bardzo chciałem podziękować panu Arturowi za, za przygotowanie tego katalogu, oczywiście łącznie z drukiem. No jestem pod wrażeniem, rzeczywiście ujęte zostało to, na, na czym mi zależało, czyli pokazanie dla, dla odbiorcy rzeczywiście tego śladu, który, który tutaj został wystawiony, czyli te cykle, które rzeczywiście zostały zaprezentowane.
Nasze katalogi, e, dzięki tu oczywiście pracownikom, e, pani dyrektor i też tutaj wszystkim pracownikom Biura Wystaw Artystycznych są na równie dobrym poziomie jak wystawy. I to już od lat. I tutaj ludzie bardzo sobie cenią, zbierają, kolekcjonują. Ja też już tutaj mam swój egzemplarz, ponieważ no, zawsze możemy wrócić, jeżeli nam się w pamięci, pamięci zatrą już obrazy tych dzieł sztuki, zajrzeć do katalogu, przypomnieć sobie, tu też są świetne jakby tutaj opisy tych dzieł.
Zostaje katalog, a wystawa profesora Andrzeja Zwolaka opuszcza przestrzenie Ostrowieckiej Galerii i wraca do Krakowa.
Tutaj, tutaj rzeczywiście skupiłem się na, na, na bardzo takiej wyselekcjonowanej, wyselekcjonowanym zestawie tych, tych prac, więc na pewno daje to poczucie, poczucie osobowości u odbiorcy, mojej osobowości u odbiorcy, kim jestem, jak myślę, jak postrzegam rzeczywistość i, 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 i te, ten świat, który nas otacza.
Po kilku dniach przerwy w Biurze Wystaw Artystycznych nastąpi zmiana ekspozycji i już trzeciego września zainaugurowana zostanie kolejna wystawa Elementarz polskiego designu.
Ta wystawa jest szczególnie wybitna, ponieważ tam znajdą się rzeczy, które są, były tworzone niedaleko, w Ćmielowie, w fabryce porcelany. Taki sławny zestaw kawowy Kula, który jest taką ikoną, który powstał przed wojną, jest ikoną designu jakby polskiego, ale też wiele innych ciekawych eksponatów, rzeczy, które świadczą o tym, że właśnie ten polski design zawsze był na bardzo wysokim poziomie, a zebrany w wystawę naprawdę nam da taki przekrój faktycznie, że nasza ta myśl taka tworzenia przedmiotów użytkowych, takich też z duchem artystycznym, jest ciągle na dobrym, była i jest na dobrym poziomie.
Elementarz polskiego designu będziemy mogli podziwiać od czwartego września do dwudziestego drugiego listopada.
W najbliższą sobotę o godzinie dziewiątej B W A oraz Wojciech Mazan zapraszają mieszkańców Ostrowca na spacer po wnętrzach kolegiaty pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. To propozycja w ramach cyklu Spacerownik po mieście. Szczegóły znajdą Państwo na stronie Biura Wystaw Artystycznych, a na stronie muzeum znajdą Państwo informacje odnośnie najbliższego wydarzenia pod tytułem Krzemionkowska Odyseja Historyczna. Zrekonstruowaną osadę neolityczną w rezerwacie Krzemionki można zwiedzać codziennie w towarzystwie przewodnika, który fachowo opowiada, jak żyli ludzie w czasach neolitu. W połowie lipca wioskę odwiedzili Rzymianie i barbarzyńcy. Wówczas aura pogodowa nie pozwoliła pokazać całego potencjału rekonstruktorów, dlatego też Muzeum Historyczno-Archeologiczne zachęca do udziału w kolejnym wydarzeniu pod hasłem Krzemionkowska Odyseja Historyczna.
W formule warsztatowej, czyli takiej, która umożliwia uczestnictwo wszystkich zainteresowanych naszych gości, którzy zechcą przybyć i, i, i zapoznać się z tą tematyką. I warsztatowa formuła będzie związana z prezentacją takich rzemiosł jak tkactwo, czy wyrób biżuterii, czy też nawet wytwarzanie żelaza i jego obkuwanie, ale jak już wspomniałem, standardowo pochylamy się też nad tym, co jest kwintesencją Krzemionek, czyli rzemiosłami związanymi z epoką kamienia i te prezentowane będą właśnie tutaj w otoczeniu osady neolitycznej.
Do rezerwatu Krzemionki przyjadą rekonstruktorzy, pasjonaci, miłośnicy historii, którzy uwielbiają dzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem.
Myślę, że tym bardziej warto zaprosić i mieszkańców Ostrowca, i tych, którzy przebywają w tej chwili w okolicach, chociażby w Bałtowie, do skorzystania z tej unikatowej okazji. Będzie to kilkadziesiąt osób. Oczywiście obowiązują nas rygory sanitarne, dlatego wszystkich, którzy do nas przybędą, prosimy o zabranie ze sobą maseczek. Będzie dostępny na miejscu też płyn dezynfekcyjny zapewniany przez muzeum, więc liczymy, że, że zupełnie bezpiecznie będzie można to spotkanie odbyć i chcielibyśmy, żeby ten spacer wzdłuż, można powiedzieć, linii historii, która tutaj, zwłaszcza nad, nad rzeką Kamienną, ma szczególne znaczenie i pozostawiła swoje szczególne ślady w różnych odcinkach dziejów, no żeby też ten spacer był i miły, i przyjemny, a to mamy nadzieję, że zapewnią i warunki pogodowe, i otaczający nas rezerwat, jak również i pożyteczny, czyli że czegoś się dowiemy.
Wydarzenie Krzemionkowska Odyseja Historyczna odbędzie się w sobotę dwudziestego drugiego sierpnia w godzinach od trzynastej do osiemnastej na terenie osady neolitycznej w rezerwacie Krzemionki. Z tej propozycji może skorzystać każdy, bez ograniczeń. W przypadku tej propozycji Muzeum Historyczno-Archeologicznego nie obowiązuje wcześniejsza rezerwacja miejsc. Planując weekend, warto zapoznać się z regionalną prognozą pogody, która już za chwilę, a w weekend na naszej antenie skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia. Ja dziękuję za uwagę. Telefakty w poniedziałek.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. Dziś w nocy temperatura siedemnaście stopni Celsjusza, wiatr powieje z prędkością osiem kilometrów na godzinę, a ciśnienie to tysiąc siedemnaście hektopaskali. Jutro temperatura trzydzieści stopni Celsjusza, wiatr trzynaście kilometrów na godzinę, ciśnienie tysiąc szesnaście hektopaskali. Warunki biometeorologiczne będą niekorzystne.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.